Nocą do walki z przeziębieniem potrzebny jest ekspert. W nocy objawy nasilają się i utrudniają leczniczy sen. Dlatego na noc potrzebujesz specjalistycznego leku. Gripex Noc pozwala wygrzać się, wypocić i zwalcza wszystkie objawy. Zawiera składniki w zwiększonych dawkach. Jeden zwalcza gorączkę, drugi katar, trzeci kaszel, a dodatkowy składnik ułatwia spokojny leczniczy sen. Gripex Noc, bo noc wymaga eksperta.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wyobraź sobie, że za każdym razem, gdy myjesz zęby, korzystasz z profesjonalnej opieki 12 ekspertów. Taka jest pasta Colgate Total 12. Badania kliniczne dowodzą, że dzięki opatentowanej antybakteryjnej formule chroni przez 12 godzin i zwalcza 12 problemów jamy ustnej. Od próchnicy aż do zapalenia dziąseł. Colgate Total 12 działa tak, jakby 12 ekspertów dbało o twoje zęby i dziąsła. Colgate. Wybór dentystów.
Dundee nudzi się w Nowym Jorku. Chce wracać do domu.
Porwali mnie.
Okazja szybko się nadarza. Australijczyk musi ratować ukochaną. Ukrywa ją w buszu przed mafią.
Wróciłeś. To nie jest zabawa. Dla mnie tak.
Tam z gangsterami rozprawia się po swojemu. Krokodyl Dundee 2. W niedzielę o 14:05 w TVN.
Wieczór unimila Państwu producent prezerwatyw linii Special Collection. Firma Unimil.